Dzisiaj zrobione, bo
Mogłoby się wydawać, że zawodowa aktywność osiedlowego administratora należy do zajęć dość monotonnych. I nawet jeśli jest w tym sporo racji, spółdzielcza codzienność bywa niekiedy zaskakująca. W środę na własnej skórze odczuli to pracownicy S M L W z osiedla Jagiellońska. Trzy małe, zziemnięte problemy czekały na nich nieopodal bloku numer dwadzieścia osiem.
to jest taka niespodzianka, która nas spotkała dzisiaj z samego rana, ponieważ gospodyni w altance śmietnikowej znalazła trzy szczeniaki. No, są to pieski rasy <laughs> póki co na razie niewiadomej. No, cały dzień przetrzymujemy je dzisiaj w administracji. Niestety no, trzeba będzie pieski oddać do schroniska, ewentualnie do hotelu, jeszcze dokładnie nie wiemy, ponieważ tutaj mamy, jesteśmy w stałym kontakcie z panem, który nam pomaga z ramienia Urzędu Miasta.
Do tej pory owo ramię okazywało się wystarczająco silne, gdy przychodziło zająć się podrzucanymi na osiedlu kociętami, ale spółdzielczym psiakom podało łapę po raz pierwszy. Na szczęście równie szybko dali głos także przyjaciele zwierząt. O jakiejkolwiek kości niezgody nie było tu jednak mowy.
Cieszymy się tylko o tyle, że w chwili obecnej mamy już chętnego na pieska, no i pozostały dwie suczki. No jeżeli oddamy do schroniska albo do hotelu, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, no to myślę, że będziemy mieli kontakt i te pieski będzie można sobie ewentualnie odebrać.
Póki co w środę osiedlowi konserwatorzy musieli od czasu do czasu zadbać o ruchomy, a właściwie ruchliwy majątek S M L W. Sądząc po radości trójki rodzeństwa, ich starania nie zdały się psu na budę. I choć w szczenięcych oczach widać było jeszcze strach i niepewność, w pewnym stopniu zagościł w nich chyba także spokój, a to w pieskim życiu wartość szczególnie istotna. Dwie suczki z osiedla Jagiellońska, odrobaczone i zaszczepione, przebywają aktualnie w Jabłonnie na terenie hotelu dla zwierząt, ale bardzo liczą na to, że wkrótce znajdą prawdziwy dom. Swemu nowemu panu z pewnością odwdzięczą się miłością, posłuszeństwem i bezgranicznym przywiązaniem.